Pożałują, że się zjawili.
Pożałują, że się zjawili. Siemanko! Gramy sobie hościka, jak widać. Jest ze mną Wasalek.
Hello?
Ja cisnę Muradinem, Wasal standardowo Kael'thas, jeszcze Tychus, Raynor i Kerrigan. Jak widzicie, nie mamy heala, zajebiście!
Po co?
Tak jest, heale są przereklamowane, prawda?
No, oni mają jednego, ale słabego także.
Jest ciekawie, jest ciekawie.
Ty się sam leczysz, na co ci heal.
To jest.
Ja DPS-uję, mi healer niepotrzebny. O chuj.
Ja tu kurwa chcę przedstawić, przeciwko komu gramy.
No to przedstawię. No jak widać ETC.
<laughs> Tak jest. <laughs> Ten sam wpierdol.
Który dostał w pierdol bez mała.
Jeszcze mamy tak, Vala, Rekhara, Jainę i Nazebo. No i mają taki normalny team.
Wariant safe.
Tak jest, wariant save dokładnie. A no tu.
Słuchaj, ja ci powiem, tak jak widziałem te turnieje, co grają, nie? Będą grać raczej. Te turnieje będą w Pradze, notabene. To tam niektóre teamy te nazwijmy pro, chociaż to takie pro w Heroes of the Storm, że no mniejsza z tym. No to kurde, wiesz, tam niektórzy grają rzeczywiście bez healera, nie? Na dwóch tanków grają, co dla mnie jest ciekawe.
Ech. Widzę, co nasz Raynor robi i chce mi się płakać. Not good.
Udaj się do
Dobra, no nie mogę tam wjechać. O, za blisko.
No. A!
Nie no, wiesz, że skurwiel wytrzymały, nie?
Każdy tank.
Dobra, pasywka się odpaliła, no. Uleczony był uleczony, ale nie za mocno.
No, lepsze to niż nic.
Dokładnie. Ja tu jestem jak coś. Uważam dzisiaj w plery.
Wiem, myślisz, że nie wiem, <laughs> wejdzie na tył otca?
Wala.
Nie ma tak, nie, nie, nie. Tak nie bawimy.
Chciał się tam gitarką od tyłu tak pomajsrać, kurwa, trochę.
Może śnić dalej. Że każdy by chciał, ale nie każdy może.
Dobra, czekaj. Aż, kurwa.
O! O tym czymś mówiłeś?
To jest. Ale Muradin to tam, kurwa, z tym młotkiem. A może mi naskoczyć, kurwa, z tą swoją gitarką.
No dalej, dalej. Coś tak kurwa bezpiecznie za mocno gramy, nie?
No właśnie dziwna ta gra, jeszcze, a, o, u nas już podedzili.
Tak, no Raynor tam.
Jaina zajebał.
Oni mida jadą, gwałcą. Wszyscy.
No widzę, że dalej ich gwałcą.
Ta, lecę na tego mida. O, to dalej, dalej. Siema! Motherfuckers.
To siema, to bić.
Kurwa, jeszcze sfailowałem z tym sztunem. <laughs> Nie wiem.
O cholera. Nara.
Noż kurwa, co ja mam z tym? Ty no za chuja nie mogę trafić, nie?
No jest na oparach wszyscy. Ale go zrobi. <laughs> Nara. Ej, ej, miejsce, miejsce!
Zaczyna mi działać na nerwy.
Serduszka nie wziąłeś?
Nie, wziąłem ten, studnie chciałem. No serduszko trudno. Jedno mniej, dobra, trzeba oddać. Nie siądzie chyba, chociaż jakby tam ci oddali.
7, 6.
Dawaj szybko na dół, trzeba im pomóc, bo znowu się pierdoły dzieją.
No, brakuje. 3, 5 jeszcze, oprócz tych moich. Ty jak miałem dużo, 21, nie?
Wala ma dużo i bym Walę chciał najchętniej. Dobra, ja mam 3, będą 5. Mam 5.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Idę, idę, spokojnie, chill.
Kurwa mać! Znowu, no non stop przestrzelam, kurwa, kół, nie?
Hej, hop.
Masakra jakaś.
Jak idziemy?
Nasza linia może?
Kurwa. O, cię, nara. Też takie wrażenie, jakby grali razem.
Nie, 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 nie.
Chociaż to była dobra rozgrywka. Nie, dziwne też, dziwne.
Nie, pingują, oni się w miarę ogarniają tutaj. Grają tak bezpiecznie.
Bezpiecznie, strasznie teamplayowo grają. Bomba tworzenia to się nazywa? A, bomba termiczna. Na razie to oni nas jadą tak troszkę. Nie czuję tej przewagi.
Ja też.
Trzeba tą walę walnąć, ona ma 24 kryształy, kurde.
Już lecę.
No, tak, to nie walniemy nikogo.
No ja wjechałem, zestunowałem tego, co mogłem, no. Więcej nie mogłem zrobić.
Cofnij, cofnij.
Spoko, ja jeszcze mogę odskoczyć także.
Ta wala. Kozaczy i ma tyle kryształu.
Kurwa mać!
Zdechnie, zdechnie, zdechnie.
Ja jeszcze stuna zajebałem w razie czego.
Ja się cofam.
O jest, teraz ja mogę zdechnąć. Trzeba się wycofać. Nie mam na odskok!
Jebnęliście wale?
<laughs> Czy jebnęliśmy? Tak, padła.
Kurwa. Dobra, nice. Zebrał ktoś od nich? Nie. Zebrał. Patrz na Zebo.
To trzeba teraz pilnować, żeby nie oddał.
No. 50 kryształów. Ja bym się fokusnął na Zebo właśnie.
Ja się fokusuję na przeżyciu.
Uważaj. O chuj. O! No to zajebiście.
Co?
No i wilk mnie jebnął. Tychus teraz dał czadu też. Oni się trzymają cały czas razem, nie możemy tak grać, bo raz, że nie mamy heala, a dwa, że... Nice.
No i znowu, kurwa za każdym...
Wale, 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 wale.
Ja nie mam z czego tam doskoczyć.
Dobra, nie goń, nie goń ich, jak masz ten, to nie goń, bo to bez sensu, ja już lecę. Tychusa trzeba poczekać, masz połowę życia. Wystarczająco, że nasi tak latają na pałę, że tak powiem. I niepotrzebna nam, żebyś jeszcze ty tak kurwa ginął jak oni.
A, 10. level powinien być, kurwa no.
O cholera, no właśnie, czuję, że 10. level.
Nie będzie pogo.
Nice. No, już go leczyła tym ultem, nie? O, Holender.
Oj, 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 nie mam many. No cóż.
Oj!
Uciekaj, uciekaj.
Czekaj, bo chcę blasta rzucić, ale nie rzucę.
Uciekaj, bo kurwa...
No. Boję się trochę, kurwa, że przepłacę to życiem, dlatego... O nie! Nie, nie, nie!
No, uciekaj, kurwa. Widzisz, Raynor przyjął, kurwa, robala na ciebie. Już byś, kurwa, dwa razy zdążył się, kurwa, tepeknąć.
Wiem właśnie, no bo chciałem... No bo chciałem rzucić pyroblasta na Zebo, chociaż tyle, nie? Żeby go odrzucić, żeby się wrócił.
Dalej, dalej, niech kurwa nie przejmie. Już jestem, wchodzę, dajesz. Jebną go? Nie jebną.
Na jedną go. Znaczy naszego jednego.
To Kerrigan wzięła tego robala jako ulta, czy co?
Kerrigan Robala?
No taki robal dziwny chodził z nami. Chodził.
Hydralisk? Czy tam Mutalisk?
Nie wiem co, ale chodziło.
Dobrze.
Nara. Nie przebijesz się, nie ma.
Się ładnie zablokował.
Kurde, że...
Top, top właśnie. Czy gdzieś tu kurwa nie jest, to nie oddaję.
Dobra, poszedł. Że ją jebnie. Nie.
Dobra, kurwa na Zebo 6, na Zebo 6-1.
Oddaj to, co masz na razie. No wiem i to mnie coraz bardziej martwi.
A teraz oddamy, będzie kolejna fala nasza. Jakbym to oddał.
No wiem, dlatego...
No weź mi te kurwa pająki!
No czy on tu gdzieś jest? Jest jeszcze Rekar. Idą do góry. Idą tu, tu, tu. Widział mnie, kurwa.
Cip, cip, skurwysynie.
Trzeba się na nim sfokusować. Jest.
Bo jak teraz to oddam, to mamy pająki, nie?
No to oddaj, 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 oddaj. Oddawaj! A, dostał ulta.
Ale co z tego, że ulta dostał, kurwa, jak nie wiesz, nie?
Nie, mi chodzi o tego, że wyleczył ETC.
Kogo?
Co puszcza. Jebnie, jebnie, jebnie. A. O, widzisz tego robaka jakiegoś tam?
Nie wiem, nie widzę, cofam się po kurwa studnię, już jestem. Nie widzę.
Kurwa, na zebo jeszcze się trzyma na nogach, nie? On teraz będzie spierdalał, cały czas się trzymał z dala.
Kurwa minion. Ładnie.
Ja bym się cofnął. Każdy ma mniej niż pół albo pół, to nie ma sensu.
Ja na topie idę szybko wspomóc.
Ja studnie zahaczę, nie będę daleko się cofał. Idę do nich na dół. Uważaj, Rekara masz, jeszcze idą do ciebie. Cofnij się.
Kurwa, jest dosłownie na dwa strzały, nie?
Co, baza?
Tam. Jak nie na jedną, kurwa. Ale ja się też muszę w sumie wrócić, w końcu many trochę, kurwa, ściągnąć, bo przecież.
Chodź do nas, bo są u nas teraz.
Nie, daj mi się tepeknąć w końcu manę, kurwa, bo cały czas na oparach cisnę.
Teraz trzeba pilnować, żeby tego... Żeby na zebo nam nie wzięło.
Tak. Ja lecę tu. Spróbuję tego topa przy okazji szybko jebnąć.
No już, kurwa, chciał oddać.
Jest na Idę.
Bronić naszego sojusznika za wszelką cenę.
Nie uważaj.
Nie szarżuj, nie szarżuj, nie szarżuj.
Nie, idę to jebnąć, to było na hita ci tłumaczyłem.
Dobra, ale mi chodziło o to.
No ale mogą mnie jebnąć tam, kurwa.
Mogą cię jebnąć, ale...
Nie się przejmuj, kurwa, no.
Mnie też jebną przez to i Tychusa też. Także troszkę chujowy biznes.
No.
Właśnie o tym mówię, po co to szarżujesz?
Ale nie mogliście iść, ale nie musieliście iść, ja nie chciałem, żebyście szli w ogóle.
Nawet jak jest dla...
Ja tylko chciałem wjechać, rozjebać to, przycho.
Ale tu bez sensu, Spike, bo wtedy tracimy dużo utility. Masz przed ciebie jesteś... Nas jest pięcioro bez healera.
No dobra, ja chciałem tylko to spuszować, kurwa.
Ale to przecież creepy nawet by to dobiły w takim razie.
No nie dobiły, kurwa, bo mi puszują topa.
No, b, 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 b.
Ne, no chuj.
Kurwa, żeś zjebał teraz po całości.
No bo niepotrzebnie się tam szli, kurwa.
No niepotrzebnie przecież, jak niepotrzebnie? No kurwa, potrzebnie, bo tu myśleliśmy, że coś ci pomożemy, a nie, że lecisz sama tam pięciu na nie ciebie, nie? Bo musisz co uderzyć młotkiem, kurwa.
Ta jest.
Na Zeba oddał, no oddał, kurwa. Nic, tak mamy przewagę i tak, ale kurwa.
Na bocie nim dojdzie, kurwa, to wiesz, nie?
Dobra, ja już idę topa.
No.
Chodź, bota.
Idę?
Kurwa, no nie wiem, jak tu przejść. Aha, dobra. Już wiem, że nie tędy.
Dobra, co?
Kurwa i po mnie.
Trzech ich DPS-ów nie leje, więc skorzystajcie z tego.
Dobrze, ciebie leją DPS-i, ale nas leje tanga, bez heala to trochę chujowo. Poszło.
A, przeżyję.
Jaina?
Tak, no połowa HP jej zeszła. A miała fulla, bo ją Regar uleczył.
No wiem, miała całe życie, ale już wiesz, rzucałem na oślep.
Nie, nie, chodzi mi o to, że wiesz, pół HP, nie? Tyle u niej ściągasz, jak rzucasz.
No tu każdego w większości ściąga pół HP, nie o to chodzi. Mówię, rzucałem na oślep. Fart. Raynor, przeżyj.
Ja przeżyję.
Kurwa, nikogo nie ściągnęło.
W końcu zgin, kurwa. Pójdzie, już nie miał kryształu, ale warte, kurwa.
A, wyszedł. Znowu oddali.
Dobra, idę do ciebie. Tak na szybciej jebnąć.
No. Odleczy ją.
No i bocik został.
Jakby Jane, o właśnie.
Ładnie.
No. Ja bym dał teraz, nam starczy też na tym.
Czy nam starczy? No chociaż 9, 7.
Czy no 10, 16. Stara, powinno starczyć. On dawać. Szybko zanim... Dobra. No, jak pięknie starczyło. Jeszcze zostały trzy. No, są w obozie.
Kieruj tymi Banshee, Raynor, no właśnie.
Muradin, nie soluj Jane.
No, bym ją solował, no. Dużo nie brakowało.
Dawaj do nas za nim.
Będzie pogo zaraz. No, już się odpalać, kurwa.
Zobacz. Kurde, jakbym miał teraz na tym, na cooldownie. No dajesz, o. Nara Jaina.
O, kurwa, nie wiem, czy jebniesz.
Zdąży wejść. Nie, jedno. Haha.
Ja psz.
Oby mnie baza napierdala. No, ja wyszedł do pająków. Dobra, cofnij się, bo się zrespili.
Dobra, muszę w ogóle na bazę się jebnąć.
Powinniśmy zająć ten obóz najemników.
O, nie masz many, to możesz.
Nie no, muszę, kurwa, jestem takim low, że koniec.
Metalowe pająki. Zniszczcie je i przynieście klejnoty mocy na mój ołtarz.
Nie wiem, czy to dobry pomysł iść na bossa teraz.
Nie no, musimy to kończyć, daj spokój, kurwa. Już mamy 20 level, 2 levelu przewagi. Pora teraz to wykorzystać.
Oni idą.
No. Dobrze pójdzie teraz ich tam. O.
Trzeba ich najpierw wziąć.
Czekaj, czekaj.
Chodź, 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 bo ty musisz iść pierwszy, a nasi tu już... Oni się cofnęli, oni się łudzą, że my pójdziemy pierwsi w bossa. No właśnie. O kurwa. Kurwa.
Nie, nie, nie wiem, co się dzieje, ja byłem tak zbudowany, że koniec. O, ale to źle wyszło. Czekaj!
Uciekaj. A!
Jebłeś bombkę chociaż?
Co?
Jebłeś bombkę? Nie jebłeś.
Nie, Pyroblasta co ty? No THXKL, za co THX?
5 minut dosłownie. You can use E. <laughs> No shit.
Zważywszy, że użyłem wcześniej, tylko ślizgiem przeleciał przez nie, ale chuj. No, uwielbiam takich ludzi, co orientują się, co się dzieje na polu.
Kurwa, mają bossa. Myślałem, że teraz na to skoczymy. Ech. Zrobię pingę, żeby nie było.
No chyba każdy wie, gdzie ma iść.
Różnie to bywa w tej grze.
No różnie to była w tej grze. Widzisz tego robaczka? Co wybuchł teraz. No, Kerrigan chyba jest.
Aha, są te kurwa robacze. Zerglątko, jak ja to nazywam, kurwa.
Zerkląt ktoś dojebał.
Zergling.
Co on chce? 3 kamienie oddać? Już myślałem. No bym się poczekał na nich.
Tak.
Masz, użyłem. Zadowolony teraz? Mam nadzieję. O, ale mnie pompuje.
Nara.
Co wy robicie, kurwa?
Co wy robicie? No bije mnie wala od dołu, a nasi oczywiście latają, zamiast bić DPS-ów, biją przy ciebie tanka.
Ja kurwa tą biorę, kurwa, Jane'ę, napierdalam razem z Nazebo. Oni w dwójkę uciekają, kurwa. Nie wiem, co tam się stało, kurwa.
Wasi wrogowie spełnili
Kurwa jasna.
Kerrigan mówi, że nie mamy heala. No ciekawe, a kto był ostatnimi pikami? Kerrigan i przy ciebie Tychus albo Raynor. No to było ich brocha, żeby wziąć healera, a nie teraz pisać, że my nie mamy healera.
Kurwa, jak tam wjadę, zapierdolę.
Szybko walnijmy to i idźmy do góry. Dobra, nice. Trzeba bota szybko bronić, bo jest jeszcze ładnie utrzymany, także żeby tak zostało.
Gdzie oni tak poznikali, kurwa?
Nie wiem. No ale chyba idą z tym ostatnim pająkiem, tak. Że to jest ich dwóch. Jest i trzech. Jest i cztery.
Dobra, jak kurwa ja tam wjadę, a wy mi nie pójdziecie za mną.
Nie wierzę i tak na pałę. Bliżej moglibyś ich podciągnąć naszej ty.
No.
Mówiłem, nie wjeżdżaj na pałę.
Noż kurwa, żaden z was nawet nie chce walczyć. Wszyscy uciekają, ja pierdolę chętnie.
Nie, to nie o to chodzi. Tylko wiesz, no jak jesteśmy zaraz niedaleko naszych baz, to możemy ich podciągnąć po prostu. Oni odciągają nas do siebie, no.
Tylko że my jesteśmy, patrz jakie teraz rozsypcenia. Tu jest nas trzech, a patrz, jest nasza reszta.
No widzę. Na dole, bo się bawi. Oni myślą, że... Chyba dobra, okej. Uwaga, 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 uwaga. O,
Ja już tu na dole.
o chuj, no i mnie złapała.
No i Wala se na dole DPS-uje na lajcie, nikt jej nie powstrzymuje.
Ja pierdolę, ja się kurwie. I chuj no. Jebany minion mnie pizdę uratował, nie? Sztum zamiast nią wszedł, kurwa, wszedł miniona, no kurwa mnie jebnie zaraz.
Nara. Słuchaj, Wala se stała na dole i DPS-owała na lajcie przy Tychusa.
Ale ja nie jestem w stanie, kurwa, wszystkiego ogarnąć, no sorry, kurwa.
Ale to ja nie mówię do ciebie, ja mówię do Tychusa, który przecież stoi i wali z tej swojej...
Odciągnąłem Jane'ę, kurwa, odciągnąłem, kurwa, Regara. I was było, kurwa, 4 na 3, kurwa, no. To mnie wkurwia, no.
Teraz jest przewaga ewidentna tego, że mają heala.
Ja pierdolę. Jest Vala, ale to nie, kurwa, Jaina. Kerrigan, kurwa, nie ogarniam tego, kurwa.
Słuchaj, jest Jaina i jest Wala. Dwóch papierowych depsów, na których się powinniśmy skupiać, skoro oni mają healera. Albo nawet na samym Rekarze, tylko że Rekar będzie spierdalał. Jaina ma tamtego bloka, jeśli wzięła, tak? No to zostaje Wala, która też spierdala, ale to nie ma znaczenia.
Tak.
Tu trzeba bić po prostu wszystko poza ETC, a oni biją ETC, bo się pierwszy wpierdala. No to nie na tym to polega, no.
No tak.
Się bije to, co się najłatwiej spompować, no. Mieliśmy taką przewagę i nas tak kurwa pojechali. No ja bym ich gonił teraz, tak czy siak.
Tak, teraz to trzeba skończyć, czy nam się to podoba, czy nie, kurwa.
Ale te pierdolone kule.
Jest boss teraz i wszystko na nim się rozegra.
No to dobra. No oni spierdalają do bazy, to tym bardziej powinniśmy mieć szansę. No.
Zostawcie to, kurwa.
No ła, zajebiście.
No i dobra, to na tyle.
Się rozegrał. Ale oni biją ETC, widzisz?
No.
I no jeszcze jakieś pytania. Patrz, ile ma ETC życia, patrz, ile ma Wala i reszta. Jaina jedyna, którą ty ją biłeś przy ciebie i ten. Ty jako tank zobacz, ile ją spompowałeś.
Tak, ja widzę.
A oni biją ETC. Tyle mam do powiedzenia. No sorry Spike, ale to... No wiesz, głową w mur i tyle. No tyle mam do powiedzenia.
Ech, kurwa.
Nie zawsze trzeba wygrywać, no ale szkoda, że trzeba przegrywać, bo ludzie są naprawdę głupi.
No, to prawda.
No nie wiem, jeszcze niby jest szansa, jeśli się zrespicie, Kerrigan nie zdechnie.
Nie, musimy po prostu wygrać fighta.
Ubić tego heala, znaczy Boże heala, no tego DPS albo coś.
No spokojnie, niech sobie podejdzie.
No ja czekam na to. No. Tylko kurwa bossa trzeba też ubić. To jest ten problem większy. O, Holender, nara. Wala mnie one-shotuje teraz, nie? No, GG. Znaczy GG dla nich, nie dla...
Dobra. Wyłącz.